Cześć siemanko, znacie mnie, prawda? Jestem Apan, znacie mnie realnie i wirtualnie, ze względu na to, że nagrałem dla was już dosyć dużo i sporo filmów z przeróżnych gier oraz były to audiologii, vlogi jakieś na... <clears throat> Jak widzicie dużo, nie dużo, ale troszkę się w moim wyglądzie również zmieniło przez tą nasze okulary, jednakże również ściąłem włosy. Na podwórku <laughs> za oknami jest burza, napierdziela gradem i deszczem. Ale ja głównie do was przyszedłem z taką małą informacją, która ma bardzo duży, teraz bardzo duża zmiana. Chodzi o kanał YouTube. I jak wiecie, może nie wszyscy, ale większość z was, może mniejsza ilość. Kiedyś miałem swój prywatny kanał, który kiedyś już prowadziłem. Jednakże wyszło tak, że po prostu przestałem nagrywać, nie chciało mi się, nie miałem na to ochoty i zrezygnowałem z tego, ale jakiś czas później Kamil do mnie napisał, czy wspólny kanał założymy. Dobra, zgodziłem się i tak się w to wkręciłem. Jak widzieliście, było dużo filmów z mojej strony. I ogólnie ja w tej sprawie przychodzę, ponieważ jest jak jest, ale wiecie co, stwierdziłem, że jednak fajniej będzie, kiedy wrócę na swój stary kanał, będę prowadził go samodzielnie i będę dla was dodawał kupę nowych filmów, będę starał się jakoś to bardziej dużo lepiej nagrywać, większą, kurczę, jak wam to powiedzieć, będę po prostu bardziej starał się w jakiejś wypowiedzi, żeby po prostu było wszystko lepiej wyglądało, prawda, i lepiej jakościowo, ale również nie macie się to martwić, ponieważ kanał apanXmast3r, który aktualnie mam z Kamilem na spółkę, i jest cały czas aktualny, tylko tam myślę, że będziemy dodawać tylko filmiki, w których będę występował ja i Kamil równo, nie to, że ja sam, czy też sam Kamil, tylko to będą filmy takie, gdzie będziemy mieli wspólnie, będą dzielone, a jak widzicie na razie przejdziemy do tego, że Apan i świat znowu aktualny. Link macie w opisie, więc do zobaczenia na tamtym kanale, czy również na tym tutaj obecnym. Dobra, do zobaczenia w następnym filmie i mówię, oglądajcie mnie. Na razie.